Ja się chyba z nim po prostu umówię, że zaczniemy mówić, że tam jakieś ochłodzenie relacji, żeby po prostu nie wałkować tego wszystkiego, a będzie co będzie, nie?
Dbaj o siebie przede wszystkim i powodzenia, kochana.
Tak, i następnym razem jak on chce, to niech on przyjedzie.
No.
Urwało cię, no ale okej. Wiadomo, o co chodzi.
I niech on się poświęca trochę dla ciebie, a nie ty dla niego.
Tak, niech on się poświęca, niech on tu przyjedzie, a ty te pieniądze, które mogłabyś ewentualnie wydać na wycieczkę, zainwestuj w kurs na przykład fotograficzny. I jesteś urządzona.
Ela, ale dbaj o siebie i nie udostępniaj. Dbaj o siebie i o swoje życie.
Chyba wiadomo, o co chodzi. Dbaj o siebie i o swoje życie, czyli o siebie.
No ale w ogóle nawet jakby sobie miała nowe buty kupić, Jezus, kup sobie po prostu, albo dziecku, nie wydawaj na jakiegoś typa.
Słuchajcie, nie zapytam się.
Jakby myśl o sobie, o swoich potrzebach.
<laughs> Kurde.
Jesteś super laską, powodzenia ci życzę. Elu.
Ale żeście mnie załatwili, ja chyba pójdę sobie kupić jakieś piwo, bo ja tego na trzeźwo nie zniosę.
To dawaj, dzwoń do mnie, pogadamy sobie.
<laughs> To jakaś masakra. Nie, ja nie mogę o tym rozmawiać, bo ja się wykańczam.
No i właśnie o to chodzi, żebyś się już przestała wykańczać. Fajnie, przede wszystkim fajnie, fajnie było cię.